No i witam wszystkich na nowym filmie. Nowy dzień, nowe oczekiwania. Idę w nowe tereny. Tutaj jeszcze nie byłem. Między ruinami. No i nie wiem, co mogę się spodziewać, bo tu jeszcze nie byłem, także zobaczymy. Ale tereny są przepiękne. Siódma rano, o parę minut po. No i nic, widzimy się przy pierwszym. No i zapowiada się bardzo ładnie. Mamy pierwszego fanta. I jest to krzyżyk. Bardzo lubię krzyżyki, szkoda, że nie cały. No ale jest. Lecę dalej. No i długo nic. Bardzo długo nic. Gdzieś z pół godzinki, może nawet więcej. I teraz mam na wierzchu. Są to dwa feningi. No i cieszę. O. No i mam następną monetkę. Tylko to ciekawe teraz, co to będzie. Ale wydaje mi się, że jakiś fening. No zobaczymy. Nic nie widać. Zaraz przeczyszczę i się włączę. Zobaczymy, co to będzie. No i delikatnie przetarłem. sto dziesięć feningów. Stan jak widać. No i po delikatnym przeczyszczeniu coś takiego. Nie wiem. Lecimy dalej. No i mam jakąś krągłość. Wydaje mi się, że to będzie fening. No i zobaczymy. O, jeszcze mi spadł.
Dokładnie jedyneczka. Trzy godzinki chodzenia. Słabo tutaj żeście widzieli. No ale tu mam następny dołek. I jest. No jest to fenik jakiś. Spróbuję go tutaj przeczyścić delikatnie. Jedyneczka. O. No i będę się kierował do lasu, zobaczyć, co w lesie wychodzi. Jak nic nie będzie w lesie wychodzić, no to będę zmieniał miejscówkę, także zobaczymy, jak to będzie. No ja już w lesie jestem. Kawałek przeszedłem. I mam to tutaj gdzieś na wierzchu. O, jest. O, proszę. Drugi dzisiaj. Ten jest cały. O nie, tutaj delikatnie jest. No ale ładny. Cieszy, bardzo cieszy. Lecę dalej. No i zmieniłem miejscówkę na takie pole. No i jest pierwsza krągłość. dziesięć fenigów. No i bardzo fajnie. No i przeczyściłem to delikatnie. Jest to guziczek. No i bardzo ładny. No i cieszę. No i mam to tutaj gdzieś na wierzchu. Gdzie to jest? O, jest. No i zobaczymy, co to będzie. Nie wiem. Ale coś ciekawego. Na podsumowaniu postaram się lepiej doczyścić, no i pokazać. No ale coś innego. O.
No i ja już mam to w ręce. Przeczyściłem to. Jest to jakaś przypineczka. Tak mi się wydaje. No i fajnie coś wychodzi. No i idę tak zygzakiem po tym polu. No i coś wychodzi. Następna monetka. No i fajnie. Dojdę do połowy dzisiaj, może kawałek dalej. No i jutro przyjadę. Dzisiaj już jestem zmęczony. Jeszcze z godzinka, półtora i będę kończył. No i na wierzchu krzyżyczek. Szkoda, że nie cały. No ale jest. Trzeci dzisiaj. Dwa z tamtego pierwszego miejsca. No i teraz następny. No ja już jestem w domciu. Teraz będzie małe podsumowanie. Tutaj P R L. Nie wszystko nagrywałem. Tutaj guziczki. Tutaj fenol. Dziesiątki, dwójki, jedyneczki. Tutaj z drugiej strony nic nie widać, z tej strony tak. Tu jest sreberko, ale zajechane. Też nic nie widać. Wpadło, myślałem, że to blaszka. Guziczek. No tu jakiś ciekawy przypinka. Tu nie wiem, co to będzie. Tutaj ta blaszka to chyba... Nie wiem, nie będę mówił, nie wiem, co to za blaszka. No i ten krzyżyk fan dnia. Bardzo ładny, mi się podoba, będzie do kolekcji. Także tak to wygląda. Jak się podobało, zostawić pierdołki. Do następnego razu.